Siemaneczko, z tej strony K H T M i słuchajcie, e, po pierwsze, dzisiaj idę sobie tak na króteczko, na krótko, e, na, e, można powiedzieć, że na taki hmm, teren, taki można powiedzieć w sumie. E, I co wam chciałam powiedzieć? Po pierwsze, mamy nowy napierśnik Emusi. On jest taki e, różowy. On ma taką klamerkę tutaj. O Jezus Maria, bym teraz spadła. E, no i tutaj mamy na kij e, też dziurkę. No i on jest taki mega wygodny. Tutaj mamy zielone wodze i ja sobie pojadę. Więc tyle wam chciałam pokazać. E, I już za niedługo możecie się spodziewać mojego nowego konia. Na pewno coś wrzucę, bo jeszcze będę robić ogłowie nowe do Emusi, bo to jest akurat prezenterka, a będę jeszcze robić jej e, ogłowie, bo ona cały czas z tego kantara musi... Muszę jej cały czas z kantara robić ogłowie, że jej muszę nakładać na czułek, wędzidło, więc tak nie lubię. A ona najczęściej właśnie jeździ na kantarze, a to musi się zmienić, więc no, do zobaczenia. Pa, pa!